późno wygrany, to jest Kamil Piątkowski. Czy ja mam rację? Który wchodzi w okolicznościach dramatycznych w meczu z Chorwacją w Warszawie przy jeden trzy i ten gość nie tylko walczy, on w ogóle trybuny stara się porwać. Później ze Szkotami. Ja patrzyłem na tego chłopaka i mówię, ten chce naprawdę zagryźć rywali i strzela efektowną bramkę, ale powrót, gdzie rzeczywiście Zielu tam nie wracał, on wrócił na gazie sto metrów, żeby odebrać piłkę we własnym polu karnym. Ten Piątkowski, no to wyszarpał to miejsce w, w jedenastce. Mam rację?
No to jest akurat fajny taki przykład, bo, bo gdzieś tam miał takie zawirowania. No, przez ten rok, jak popatrzysz, to też gdzieś tam miał dobre i złe, złe momenty i dobrze, że dobrze, że taka, taką złapał regularność, no, interwencję, którą też chyba przeszła na, w tej austriackiej lidze, interwencję chyba tam jest sezonu, to co głową wybił piłkę i, i jest na pewno bardzo długo w Rakowie grał w tym ustawieniu, dlatego jest to dla niego, dla niego bardzo też łatwe, jeżeli chodzi o samo, samo przejście i uważam, że, że rzeczywiście może być taki zawodnikiem i życzyłoby się, żeby jeszcze więcej takich zawodników właśnie w taki sposób próbował wejść do kadry.
Tak, niesamowite. Weszło do kadry.